Cześć, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie chciałem poruszyć temat, którego jeszcze na swoim kanale nie poruszałem, a mianowicie chodzi o radio w iPhone'ie. Jak wszyscy zapewne wiedzą, jako takiego normalnego radia w iPhone'ie nie ma, trzeba korzystać z radia internetowego, co raczej nie jest już problemem w dzisiejszych czasach, jest to raczej standard, każda stacja radiowa ma swoją jakby wersję też online. No i chcąc posłuchać konkretnej stacji, wchodzimy sobie albo na daną stronę, albo korzystamy właśnie z aplikacji firm trzecich, które gromadzą te wszystkie stacje. I w dniu dzisiejszym chciałbym Wam pokazać jedną taką fajną propozycję, propozycję darmową, całkowicie darmową można wręcz dodać, a konkretnie aplikację Audials. Na marginesie Wam powiem, że także dostępną na Androida, aplikację, która naprawdę posiada wiele fajnych funkcji, o których będę chciał w dzisiejszym filmie Wam powiedzieć. Zanim może przejdziemy do samej funkcjonalności tej aplikacji, kilka słów o wyglądzie. Wyglądzie, który jest raczej gorszą stroną tej apki. Nie jest on tragiczny i generalnie zależy on pewnie od gustu, natomiast najważniejszą sprawą przy tego typu aplikacji jest funkcjonalność. I ta funkcjonalność właśnie jest na pewno bardzo mocną stroną. Przede wszystkim Audials ma dostęp do osiemdziesięciu tysięcy stacji radiowych, jest naprawdę ogrom. Praktycznie każdą bardziej znaną stację na świecie znajdziecie i będziecie mogli sobie przesłuchiwać właśnie w tej aplikacji. Ale co ważniejsze, po wybraniu danej stacji jesteśmy w stanie nagrywać daną audycję bądź daną piosenkę, która aktualnie właśnie leci w radio i później na przykład wracać do danej audycji albo odsłuchiwać później daną piosenkę. Dodatkowo, co warto podkreślić, aplikacja jest w stanie rozpoznawać dane piosenki, to znaczy możemy sobie wyśledzić daną piosenkę i ją na przykład potem pobrać w iTunes bądź w jakimś programie streamującym muzykę. Fajną funkcją jest też to, że aplikacja, można powiedzieć, trochę nas śledzi, to znaczy to, co słuchamy, w jakich stacjach słuchamy i na podstawie tego daje nam kolejne zbliżone propozycje, tak abyśmy po prostu poszerzali swoje spektrum tych stacji, które lubimy słuchać. Generalnie sama aplikacja jest bardzo prosta, jest mega intuicyjna i to jest ważne przy takich aplikacjach, nie męczymy się po prostu podczas kontrolowania jej, podczas przechodzenia z konkretnych funkcji. No i z takich bardziej zaawansowanych funkcji, ale jednak standardowych, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, ma ona oczywiście możliwość streamingu do AirPlay oraz do Chromecasta, co daje tak naprawdę nieograniczone możliwości, jeśli chodzi o podpięcie takiego telefonu, czy to iPhone'a, czy innego telefonu, na przykład z Androidem, do jakiegoś głośnika, jakiegoś innego urządzenia, który po prostu będzie podgłaśniał nam ten dźwięk, rozsyłał go na inne urządzenia. Tak jak Wam mówiłem, aplikacja jest całkowicie darmowa, więc nie widzę przeszkód, aby ją sobie pobrać i wypróbować na spokojnie, a myślę, że zostanie u Was na telefonie, bo jest naprawdę mega prosta, intuicyjna. Może jedynie ten design mógłby być trochę poprawiony, ale myślę, że jak w sumie wielu użytkowników to będzie zaznaczać gdzieś w ocenach, to producent ulegnie i coś zrobi w tej kwestii. A tych opinii, z tego co patrzyłem, może być naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo aplikacja cieszy się naprawdę dużą popularnością, bo jest po prostu dobra. Także jeśli potrzebujecie jakiejś aplikacji radiowej, bądź po prostu chcecie wymienić swoją starą apkę, która na przykład nie ma funkcji nagrywania danych audycji, czy w ogóle utworów, to myślę, że warto właśnie zainteresować się tą apką. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to śmiało dajcie w komentarzach znać, postaram się Wam odpowiedzieć na te pytania. Ode mnie to na tyle, ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, do zobaczenia, cześć!